Witajcie, z tej strony Maty, ja was witam w F S-ie, czyli Farmingu trzynaście. Jak widzicie, w dzisiejszym odcinku będę sobie robił taką ciężką rzecz, jak zawsze było w farmingu, zbieranie bel. Jak widzicie, już ta bela nie chce mnie słuchać. Postaram się dzisiaj trochę pozbierać bel. No jak widzicie, wolno zauważyć, e, zakupiłem nową nabytek, tak. Jest to, e, są takie to widły do bel. Zakupiłem jeszcze przyczepę H W osiemdziesiąt, jak to dobrze czytam. Jest to przyczepa e, chyba niemiecka, bo ruska, nie, nie wiem jaka to jest. E, dzisiaj będę sobie zbierał belę. Troszkę nierealnie, że sześćdziesiątka będzie tyle ciągła, ale to mało bel na tej mapie jest, to tylko kilka będzie. Tak, troszkę dzisiaj będziemy tych bel sobie zbierali. E, dzisiaj naprawdę dużo informacji. Już nawet ja dzisiaj zrobiłem taką notatkę, na kartce sobie napisałem te najważniejsze informacje. Tak, pierwszą informacją jest to, że w dwa tysiące siedemnastym roku filmy z Real będą o wiele lepsze. Tak, ponieważ... Dlaczego lepsze? No będzie oczywiście lepsze ujęcia, ponieważ zakupiłem niedawno magnes do kamerki i też będą wtedy e, lepsze filmy będą się pojawiały na YouTubie. Hmm. Tylko tą belkę jakoś inaczej wziąć, bo tak mi ona nie weźmie się. E, będą lepsze filmy, będę brał statyw na pole. Będzie troszeczkę to gorzej i oczywiście w lecie tego dwa tysiące siedemnastego roku, dwa tysiące siedemnastego roku będą lepsze filmy. Tylko sobie sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się. Będą lepsze filmy też, bo mam magnes, będę brał statyw. No i w lato przyszłego roku będzie takie coś, że możliwe, że jak zdam na skuter, to będę skuter. Ale dopiero w lato, bo tak to na razie nie będę zdawał. Mam w lutym, pod koniec lutego mam urodziny, ale tak szybko nie chcę się z tym śpieszyć. Taka informacja dla was. No i mówię, będą, będą lepsze filmy. Będzie też lepiej się robiło, będą lepsze ujęcia. Co już informuję, bo w tym roku jeszcze będzie dużo filmów, mam jeszcze z wiosny. Ze siewu kukurydzy będą to wystawiane. Nie, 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 co ja narobiłem? Trochę nierealnie co zrobiłem, bo przypadkiem pchnąłem tą przyczepę, przepraszam. Jak mówię, jeszcze muszę wystawić filmy ze siewu kukurydzy z wiosny. Będą takie słabe, ale chcę wam wystawić, żeby było potem podsumowanie z materiałów, które też były na kanale. Jeszcze chyba jedną belkę tu wcisnę. Co to belka robi?
No i tą belkę sobie tutaj jakoś zostawić. No zostawi mi tą belkę tam na tym miejscu, tak. O, zostawiło mi. E, dobra. Jedziemy po czwartą belkę. Czy chyba chcę drugi stos poukładać, ale nie wiem, czy to się uda. Najpierw poszukam sobie na tych polach, to na tych dwóch. Dobra, teraz sobie podjedziemy sześćdziesiątką na tamto pole. To są dwie belki, to sobie wolę podjechać. Albo te dwie belki. Nie będę specjalnie jeździł, to już coś tutaj wezmę. A wezmę dwie naraz belki? Czy mi się to nie uda? A nie, i tak muszę wziąć jedną, żeby dać cały stos zrobić najpierw na dole. Po cztery belki będziemy dawali, jak mówiłem. Belka, dasz się? Te, te belki farmingu mi tak wnerwiały, dole będą mnie wnerwiali. Na tym skończyłem. No, filmy będą lepsze, mogę was zapewnić. W tym roku jeszcze będą kilka bez statywu, kilka ze statywem, bo jeszcze mam kilka nagranych, kilka bez. Bez, bez magnesu będą wszystkie, bo magnes dopiero teraz zakupiłem, a teraz żadnej akcji do nagrywania nie miałem. Hm. Tylko czy jak tą belkę ja tylko tu ładnie dam? Bo teraz trochę źle tutaj podjechałem. Może X i ona mi tu zleci, nie zleci mi tu belko? No, ja jadę do tyłu, a on mi do przodu tą belką. No nierealne to zbieranie belek, bo tak zawsze było w farmingu, bo te belki się ciężko w tym farmingu robi. A sześćdziesiątką próbuję tak lekko odjechać. E, dobra, coś powiedziałem o filmach. Teraz powiem, że, że może mnie źle słychać i źle mogę mówić. Tak, ponieważ od środy jestem bez mleczaka. Myślę, że oprócz tego mleczaka mi został jeszcze jeden. To też taka informacja, że może mi troszeczkę mogę gorzej, niewyraźnie mówić. Mi został jeden mleczak. Eee, i dlatego za chwilę potłumaczę resztę. Jeżeli od jutra, czyli sobotę, niedzielę, mnie nie będzie w ogóle mm, w mojej miejscowości, ponieważ jadę na wesele do Wrocławia. I dlatego tak dzisiaj szybko to nagrywam. No i tak przepraszam, że mogą być jakieś tutaj błędy w filmach, które wystawię, na jakieś takie i tak dalej. Ponieważ to jest na szybko, jak na szybko się nagrywa, to zawsze to tak nie wychodzi, jak ja to chcę to zrobić. Hmm, jakaś tabelka się jakoś weźmie. Chyba się da nią dać jakoś tak na górę. To tak, już wam mówię, że właśnie mnie nie będzie. I no, będziecie musieli wytrzymać jakoś. Chyba myślę, że wytłumaczy, wytrzymacie. A muszę tutaj tą belkę jakoś na górę. Nie, mam pomysł. Muszę sobie nią jakoś normalnie łapnąć, bo potem mi się to wszystko zburzy.
Teraz jakoś tutaj normalnie z tego wiadę. Naszym M T Z-em. A to jak mówię, nie będzie mnie i troszkę będzie taki mały przystop z filmami. Teraz tylko wszyscy o filmach. Dlaczego tak mało filmów? Kiedy będzie wreszcie e, wymogi z siedemnastki, jakie trzeba mieć, żeby ze mną zagrać, i z piętnastki z, z multi. E, będzie to. No w tym tygodniu będzie, obiecuję. Nie było, ponieważ problemy techniczne e, były na moim komputerze. Nowy komp będzie, myślę, że w lutym, albo tak w marcu, ponieważ dwudziestego siódmego lutego mam urodziny. I tak, no nie wiem, kiedy to potem zrobić, także to było jakoś dobrze. Nie, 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 nie. A tak stój, jak tak się wycofam. No dobrze, stój, wycofam się. O, to jeszcze się dwie da na górę. Najwyżej potem się to wywiezie. Sobie pojedziemy na kolejne pole, ale to będziemy musieli już pojechać też naszym M T Z-em na kolejne pole. Nie, M T Z-em też, ale naszą sześćdziesiątką. Jeszcze jedna kukurydza została. Hm. On dojedzie mi tu jakoś? O, tu jest jeszcze jedna belka, czy nie ma? No to już nie ma belek, to, to sobie zrobi... Tu jeszcze jedna jest chyba. Jak tu jeszcze jedna belka jest. To sześćdziesiątkę tutaj podjadę i sobie na te dwie belki naraz na widły. To już nie będzie specjalnie tą sześćdziesiątką tu podjeżdżał, tylko podjedziemy na drugą stronę, jakby to pojeść mapy. Bo też chcę wykorzystać sobie sześćdziesiątkę, żeby nie było. Tylko ona mi się chyba... Hm. Nie tak. I teraz, do, teraz tak podjechać. O. Tak tego nie wezmę, chcę. Hmm. Dobra. Zrobimy jeszcze inaczej. Tak, to, to sobie pójdziemy po tą sześćdziesiątkę i te belki załadujemy. Tylko musimy sobie włączyć. E, jak to się robiło? X. Dobra. Chyba, chyba te belki sobie nie spadną już. Tego M T Z aż tam słuchać. Chyba nie nawrócę, to muszę się wycofać. No i teraz sobie nawrócę koło tego drzewka. I mówię, te filmy pojawią się te o tych wymogach. Przepraszam tak długo, no ale z przyczyn technicznych nie mogę, jak już to mówię cały czas. U mnie dużo się dzieje. Jeszcze teraz dostałem jeden dzień, dwie dwójki naraz. I to też troszeczkę źle poskutkowało, bo muszę teraz to poprawiać. Mam to, to jest, teraz u mnie jestem w pierwszym gimnazjum, dużo przedmiotów doszło, muszę się dużo uczyć, no i dlatego tak mało e, filmów na razie jest na moim kanale.
Postaram się to poprawić. No jak będę miał czas, bo na razie czasu brak. Chęci są, no ale czasu brak. Ja niekiedy w ogóle tylko są trzy godziny na komputerze tygodniowo. To nie wiem, jak ja to mam w ogóle ogarnąć w ogóle. Bo tamta belka mi się za chwilę wywali. Jak się ona się tamta belka wywali, to mi się wszystko wywali. Nie, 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 nie. Dobra, i teraz cofa się. M T Z. No. Co za głupia belka. I teraz tą jedną belkę sobie tam trochę dopchnę, bo ona mi troszeczkę tu wystaje. O. I teraz proszę, cofamy. I teraz tą ostatnią belkę sobie znowu weźmiemy. I pojedziemy sobie na kolejne pola, bo tu chcę tak na dole jedną partię tutaj zrobić. Układam na razie na górze, bo tak będzie mi wygodniej to zrobić. O, tą belkę sobie damy i teraz pojedziemy na następne pola. Dobra, tu już powiedziałam, że to będzie <clears throat> kolejna informacja. W siedemnastej będzie wierzba energetyczna, czy jakoś tak. No nie wiem, jak to będzie w ogóle działało. Pierwszy raz z tym się słyszałem. Jak ktoś chce więcej się dowiedzieć na temat takiej, na te, tego, tej rośliny, to zachęcam e, do napisania mi w komentarzu, bo mam taki filmik przygot- jest przygotowany na YouTubie, który znalazłem, mówi o tym właśnie. To możecie też e, zobaczyć. Może troszeczkę ściszę grę, bo nie wiem, czy będzie słychać potem mnie. Jedziemy na kolejne pole. sześćdziesiątka, ładna, piękna. Jak mówiłem, ta wierzba będzie i jestem bardzo ciekawy, czy nią będzie wolno, będzie kiszonkę wolno niej robić, jakim siewnikiem będzie się nią siało. Jak ktoś wie, jakim siewnikiem się sieje, bo tego nie wiem akurat, to wolno mi napisać z chęcią, mm, e, jakby to powiedzieć, powiem o tym w odcinkach. Teraz tutaj, tutaj sobie staniemy, bo tutaj mamy jedną belkę. Potem będziemy jeździli traktorem na te pola, bo już mi się nie chce specjalnie e, właśnie jeździć tą sześćdziesiątką, żeby te bele nie uciekły. Mam blokadę, ale też się boję, że uciekną mi. To już powiedziałem. I jestem bardzo ciekawy, czy w siedemnastej będzie wolno też słonecznik robić kiszonkę z niego i ciąć go kosiarką. Na przykład z Pottingera rotacyjną albo jakąś inną. Czy to będzie też w modach możliwe? Nie wiem, bo w realu wiem, że wolno słonecznik normalnie sobie ciąć kosiarką i na kiszonkę go robić. Bardzo chciałam, żeby też taka opcja była, bo by bardzo mi tu też u mi, nie wiem jak wam, mi to by urealniło grę, bo tak w reali też wolno robić. Nie wiem, jak to będzie.
Tylko żeby ona mi tam nie zwiała do tych krzaków. Dobra. A musimy zrobić tutaj taki pod spodem drugi, jakby to powiedzieć, ee, rząd, ale nie wiem, czy to się uda. Bo tu jest jakoś mniej miejsca. No jak się nie uda, to trudno. Ta przyczepa na razie nie będziemy jej wyładowywali, bo to nie ma sensu, bo bel pewnie strefy będzie mało, to nie trzeba będzie nad przyczepą jeździć. Mhm. Chyba trzeba najpierw nią od... tą przyczepę, jakby to powiedzieć, od... Dobra, odbezpieczyć tę belę. Teraz musimy dalej ładować to. Będę mało mówił dzisiaj, bo muszę być skupiony. Dobra, teraz wam powiem o intrze. Czy ona będzie, czy nie będzie z tego trzynastki. W tym tygodniu się pojawi to intro. Będzie na oryginalnych maszynach. Rewelacyjnie to ono nie będzie, bo... To jest tylko na oryginalnych maszynach, tylko to są pierwsze ewy farmingu. Ziemniaczki. Nie wiem, czy jeszcze kupić jakąś... Czy te ziemniaczki będą od takiego sąsiada, bo na razie od nikogo te ziemniaki nie są. Może ja kupię, ale na razie nie chce mi się cudować. Dobra, e, ludzie. Ludzie, ludzie. Mówiłem, intro będzie nie aż takie rewelacyjne, ale jakieś tam będzie, z jakichś tam chyba z sześciu prac będzie to intro. Myślę, że jakoś wam się na może spodoba. W tym tygodniu będzie wystawione osobno, a w następnej trzynastce już będzie. Oj, przez ziemniaka przejechałam, przepraszam, zagapiłem się na kartkę, co mam powiedzieć. Jak mówię, statywu niekiedy zawsze prawie nie biorę, bo mam pola bardzo daleko od siebie oddalone. Na tych, których mój sąsiad robi, dlatego, ale postaram się już brać. I kamerkę też będę zaraz brał kamerkę z magnesem też, żeby jakieś ujęcia więcej było, na przykład zamiast niekiedy statywu. Co ja robię? Nie, bo mi to wszystko spadnie. Zablokowała się bela. Jak mi to wszystko spadnie, albo tak, teraz tą belę odczepmy. Nie, bo to się... Jak ja się cofnę, to to wszystko się zburzy. Ja wiem, że to się zburzy. O, nie zburzyło się. To jest ma jakiś trochę sk zły skręt, no ale już wytrzymam. Trochę dam głośniej, bo teraz ja nie słyszę dźwięków nawet. Coś mi się tam wywaliło. I się troszeczkę muszę wymanewrować. Tutaj trochę chyba słomy zapomniałam pozbierać. Bo no to jest trudne, takie bele robienie w tym farmingu i w ogóle w farmingach, bo to cały czas się wolno bać, że to spadnie i tak dalej. Właśnie, dawno nie było coś F S-a, Speed Gamesów. Będzie ostatni F trzysta sześćdziesiąt P, będzie to kukurydza. Reszta będzie już, jak mówię, czterysta osiemdziesiąt P. Ale będą na razie z chudami. Nie, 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 nie. Nie, jak mi to spadnie, to ja jestem siwy. Teraz cofaj powoli, Mateusz, Mateusz, nie, się to nie zburzy. Nie, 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 nie. Hm. Jak mogę zrobić, żeby to się nie zburzyło?
Dobra, jakoś to brzydko jest, no ale jakoś jest. Proszę dwie belki dać tutaj. Nie wiem, jak ja to zrobię. E, tak, jak mówiłem, już mam tak około dziesięciu filmów, jak jeszcze będzie na przykład siedemnastka, jak nie wystawię tych wszystkich pod muzykę, bo teraz nagrałem jeszcze kilka, to będzie, a więcej niż dziesięć filmów nie będzie już pod muzykę z F P S A piętnaście. Speed Gamesy będą z piętnastki. Mówiłem, że kiedyś będą z trzynastki i tak dalej, ale nie, bo zmieniło mi się, będą z piętnastki. Myślę, że tak będzie lepiej, bo Speed Gamesy to chcę, by lepsza jakość była, lepsza fizyka, a w piętnastce tak jest. I dlatego już jakoś tak chyba <clears throat> nie kaszlę, bo już troszeczkę się wy-, wyzdrowiałem już bardziej. Palce też, już też nie boli mnie, jak ktoś oglądał, że miałem, miałem problem z palcem. Hm. Jakby teraz dobrze tutaj zrobić? Tak może być? Ryśki chyba tak. O, tamta bela teraz ładnie spadła. Czyli dzisiaj muszę iść do kościoła na mszę. To też nie mam tyle czasu zbytnio. E, piętnastka multi chyba powinna być w tym tygodniu. Speed Games, jak mówię, będą z piętnastki. Na razie chyba już mam nagranych trzydzieści Speed Gamesów. Niektóre bez chudów, niektóre z chudami. dwadzieścia z chudów, dziesięć bez chudów. Do tego musicie jeszcze dwadzieścia jeden około wytrzymać z, e, tego, nie, z. Musicie przyłączyć się z chudami, około dwadzieścia Speed Gamesów. Potem już nie będzie tyle. Jeszcze jakaś belka jest tutaj? Się porozglądam. Tu nie widzę żadnej. Tu też nie widzę. Tu też nie widzę. Nie widzę? Chyba mam już koniec belek, tak mało. No dobra, tak mało belek było, jak mówiłem, nie? O, wdepłem się, przepraszam. Możemy już zaparkować e, nasze maszynki. Intro będzie bez chudów <clears throat> z trzynastki, ponieważ znalazłem mod, który ukrywa chudy. Mam już mod, który ma manualne e, podczepienie, czyli się podchodzi i tak dalej. Teraz pozwolicie, że sobie odczepimy widły. Co w następnym odcineczku z trzynastki? Mało filmów na razie. W następnym odcinku z trzynastki będzie obornik. Tłumaczę teraz, dlaczego tak mało filmów z trzynastki. Mało czasu. Nie z trzynastki, tylko w ogóle na kanale. Następny tygodniu teraz będą tylko chyba trzy filmy tygodniowe, jak mi się przy dobrych wiatrach. Jak się uda. A, odczepiłem z traktora. Muszę bez traktora. Hm. Dobra, widzicie? Podchodzę sobie. Przyłącz narzędzie. Widzicie? Co się stało? Troszkę obornika sobie nabrałem stamtąd już. A, już mam sto. Dziwne, tak mało obornika, jak mam sto. A, to tylko odjadę tym M T Z-em. Ojej, jak to się zbagowało. A to ja mam widły przyczepione? Ja nie chcę widłów. Ja chcę e, tur. Hm. Co ja narobiłem głupiego?
Odczep, stój, muszę teraz sobie, stójcie, <clears throat> muszę sobie odjechać i teraz chyba będzie dobrze. Ups, no lagi są niestety duże. Teraz widzicie, jakie lagi mam. No i teraz mi to przyczepisz? O. I teraz, o, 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 co to się stanęło? Ludzie święci. Co to się stało? No, takim... O, wreszcie. Ta gra mi dużo się problemów stworzy. Te widy w ogóle się nie trzymają. Tego nie widzę, e, szczypce. No dobra. A se podjadę. No. Dobra, poza odcinkiem rozwiążę ten problem. Ja to już mówię, tak będzie mało filmów, trzy tygodniowo będę się starał wstawiać. Zero, ale już mówiłem. I właśnie, coś właśnie spodobało to Construction Simulator. Było tylko chyba dwanaście, czternaście łapek. To mówię, nie chcecie tej gry, to będzie inne. Wylosowałem, dostałem za darmo Farm Expert dwa tysiące siedemnaście. W Carrefourze kosztowało aż osiemdziesiąt złotych. Dostałem go za darmo. Troszeczkę belka się zlagowała. I chyba teraz tą grę będę chciał. Albo chcecie Construction, albo Farm Expert. Proszę mi pisać w komentarzach, bo potem nie wiem, co bardziej chcecie. Tak nie chcę, żeby było tyle farmingów, ale jak wam się nie podobało konstrukcję, no to <clears throat> mówię, no czemu nie. Zapłacę tutaj, bo tam przyczepkę na razie chcę tutaj zostawić. Tak sobie ją zostawię tutaj, kogo tutaj sobie zostawię. O, tak ładnie nawet. Tak, może być chyba. Co od nią odczepimy ładnie. Tak na razie tutaj mogą te belki sobie stać. I przykryłem e, pryzmę, jak widzicie, możecie zauważyć. Podczepimy sobie rozrzutnik. To chyba będzie tyle w odcinku. Się mniejszy odcinek chyba, <clears throat> ponieważ było nie aż tyle roboty nie miałem z tym wszystkim. Tak poza odcinkiem wiem, co muszę zrobić. Muszę się zająć e, tym. Z drugą stronę nawrócę. Takim rozrzutnikiem będziemy sobie rozrzucali w tym odcinku te pola. O. Da się coś zrobić? siedem. Daję dodatkowe burty, że ja mogę więcej brać tego. O. O, tak będzie chyba najlepiej. Tak będzie fajnie. Będę mógł więcej brać, o to mi chodzi. Zobaczymy, czy ten M T Z czy się coś naprawiło, czy nie. O. Chyba się naprawiło. Nie, chyba nie. Nie, no dobra, zakończymy ten odcinek. Więc dzięki za uwagę. Do następnego odcinka. Narka.